Dzień dobry wszystkim. Dziś już piąty lot konkursowy. O, pierwsza 500, Neuruppin. Mamy już godzinkę 12:36. No, troszkę się nie udało ustawić dobrze, ale 12:36, 39, 16 sekund się spieszy kamerka. O, temperatura 29 już w cieniu. Także sporo jest temperaturki. Wiaterek też już jakiś taki się zerwał spory. No, także gołąbki za szybko nie będą. No tutaj tak 7 godzin <laughs> mówię, ale nawet poniżej 7 godzin będą. Powyżej, znaczy gdzieś 8 godzin prawdopodobnie będą. No może 7,5 godziny jakieś tam się pojawią, ale to zobaczymy. No raczej ciężko będzie jak na te warunki, ale no grzeje słoneczko. Sucho jest. Wczoraj jak coś tam pokropiło. Tyle o ile. No gdzieś tam burze po bokach tam przeszły niby, ale u nas to tylko aby sucho wszędzie. Biur. Trzeba podlewać. No już te kwiatki, mszyce już nie było mszyc, zaczęły atakować. No już pierwsze mszyce tu się pojawiają. Trzeba popsiukać zaraz. Wczoraj psiukałem, ale widocznie nie tego ładnie tu zeszły, ale jeszcze gdzieś się pochowały. No. W tym roku róża i też licho jakoś rośnie. No także tak, no. Gołąbków poszło też już mało. Gołąbków poszło mało, tam 1800 z hakiem chyba z całego oddziału. Dzisiaj tam rejonem będą wypuszczone, ale to też tam Warszawa Zachód za wiele nie ma. Warszawa 1 też tam podejrzewam, że około 1000 tam. To razem jakieś 3,5 tysiąca, może 4. Około 3,5 tysiąca pewnie coś takiego będzie. U nas sekcja 500 coś tam, 570 bodajże, 571, o. No tak to wygląda. No ja dałem 16. Tutaj wdowieństwo i z gniazdówki tylko 3 czy 4 sztuki, no. Także mało. Akurat z gniazdówka się wykluły, nie zdążyłem tam rozdzielić. Się wykluły.
No, nie chciałem tam samca dwóch samców takich konkursowych trochę nie dałem. Jeden tam poszedł sam, dwa samce poszły i samica. I dwie samice, o, cztery gołębie. Zobaczymy, no w zeszłym tygodniu były w konkursie. No w tym tygodniu zobaczymy. No, tym gołąbkom się troszkę, coś tam się poprawia, ale tak jeszcze w dalszym ciągu, no. No ale już jest tu trochę suszej. No, samiczki trochę się parują. Niby trochę masy tam łapią, ale jeszcze miałem dzisiaj jechać na trening, ale jeszcze sobie odpuściłem. No to jeszcze nie jest to. No ale już się parują, już tak chętniej latają. Troszkę, no. No jeszcze te odchody mnie takie denerwują, bo z rana no niby po probiotyku może, no ale tak czy owak tak dosyć słabo, no. No moja lotniczka pauzuje, no. Może by konkurs 500 walła. No tak, źle nie wygląda, ale no ale jeszcze może tam dwie 500 zrobi, no. No zobaczymy, no co to tam pójdzie, no. Niby coś tam jest lepiej, no tak jak teraz. No ale to też by dzisiaj herbatkę trochę dostały. No, może nie piją wody i dlatego. No tutaj jeszcze kilka. No ten samiec taki coś tam z tymi grzybami chyba ma. No jeszcze takie trochę tego, no. Tutaj jest tak trochę tego, no nie za bardzo, no. No tak to wygląda, tutaj mało jest samców. No tu sporo zginęło, 7 chyba z treningu jeszcze nie. Wczoraj przyszła roczniaczka z tego treningu tam, co jako jedyna samicy brakowało. No i nic poza tym nie przylatuje. Taka jakaś tam tragicznie zdechnięta nie przyleciała. No w sumie to ona nie była taka zła. No, no tutaj jest troszkę lepiej, no młodziaczki się grzeją. No, tragedii takiej z tymi młódkami nie ma, ale no. No to się ładnie grzeją. No dzisiaj trochę wentylację tym stawiłem, no troszkę źle, ale za blisko półek, ale może jakoś tam, kurde, no. No tak to młodziaczki źle nie wyglądają niby, no. Zobaczymy, co się będzie działo.
No, dzisiaj trochę oprysk na grzyba poszedł. No, nie chcą jeść jęczmienia. Zostaje. No, już 2 dni leży chyba. Za dużo jedzenia dostają. Czy niby tych młodych troszkę jest, no tutaj się opalają jeszcze w cieniu. No zobaczymy, no miejmy nadzieję, że to się tam rozteguje. No tutaj jeszcze chwilkę, chociaż tu będą uciekać mi cholery. O, doły pokopał pies. No, wszystko schnie. Wody już w studni nie ma, sobie podlewałem. No to młodziaczki się opalają, miałem je tu roztegować, ale jednak tu zostaną, bo <sighs> no, miałem tutaj na dowieństwo, no może jeszcze się uda, aczkolwiek no już dwóm parom się wykluły młódeczki, także no będzie gorzej ich tam wziąć. Taki miałem tutaj plan trochę taki inny, ale... A, cześć! No tu mam dwie luźne samiczki, samczyka jednego tam jastrząb złapał. Ten nie wrócił z treningu. No tak to poza tym, no to prawie że komplet by był. Dwóch samczyków tylko brakuje. No i te co poszły na locie. No tu poszedł samczyk, tu poszedł samczyk, tu poszła samiczka. I tam od tamtego samczyka poszła samiczka. No. Już zjadły jedzonko. Mają jeszcze tu w karmnikach. No najgorzej te samiczki nie mają tego. Nie ma skąd samca wziąć, bo tutaj dopiero musi jakaś samica zginąć, żeby ten przyszedł. Chodź. Chodź, chodź, chodź. No dobra, no. Czekam na gołębie. Miejmy nadzieję, że zaraz przylecą, bo to już się denerwuje. Ten już zeszedł z jajek. Ten w zeszłym tygodniu samiczka była pierwsza. No, mam nadzieję, nie dałem go, bo jeszcze młode wykluły. Co prawda podłożone są pod innym, ale no może jego się bałem, bo żeby papki nie na papce, to go nie dałem. <coughs> Samica może nie ten, nie będzie tak Miała. Tu piwonnie kwitną. Niby zrobiłem takie te, ale już się połamały, tak samo za grube. No, telefon się odzywa. No na tyle na razie. Czekam na gołębie. No, pojawił się pierwszy gołąb. No, to jest gniazdówki chyba też ta 813 samiczka raczej. A, cie. A, 813. A, cie. A, cie. Dobra, odpoczywaj. Tam masz jedzonko w środku. A, cie. No, a u nas tutaj w sekcji już tam kolega 1.5 miał. Kolega Paweł. Za 10 druga, tam dwie sztuki i tam koło po drugiej lekko. Albo koło drugiej, tam przed drugą, no. Też 3 sztuki jeszcze, no. A tak poza tym nic tam nikt nie zgłaszał za bardzo, no. Także nic, no, czekam na dalej, no. O, pojawił się drugi gołąb z kierunku czerwony. No, on raczej wolniejszy gołąbek. Samiec. No, muszę go puścić. Zamknąłem wylot. No, teraz przyszła trzecia. No, samiczka typowana. No, może coś tam się bujnie teraz do wieństwa zaczęło. No, tam z gniazdówki to jeszcze trzy. No. A, cie. Samice się parzą. No, ale późnawo. A, cie. A samiczka od razu. A, cie. A, cie. No to w dobrej kondycji, no. A, cie. Troszkę lotka wydłużona. Dobra. Jakieś takie zmęczone bardzo nie są. Jest czwarty. No też z kierunku, no, gniazdówki. No.
Także no z gniazdówki połowa już przyleciała. <laughs> 2 z 4. Jeszcze dwa no. A jest następny. Też z tego samego kierunku. Ać, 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 ać. No jest piąty, ale to kurde z południa troszkę, no. Troszkę z kierunku, troszkę z południa, no. Ale mniej więcej jeden za drugim teraz, no. No jeszcze, a tamten dopiero się odbił. No to ten wyprzedził tamtego. <laughs> Ale chyba oba typowane, nie ma różnicy. No idę zobaczyć, wpuścić samicę. 85 był, a 69, 66. No to samiczka najstarsza moja. Znaczy no z 16 jeszcze ma. No ta spoza 50 jest. 20, 29, 30, 36, 36. No, przyleciał szósty, ale nie wiem co to za ten. Już na razie nie będę szedł. Już zdążyłem wrócić. Ale jest gniazdówki raczej, bo... Czyli gniazdówka jeszcze jeden. Pewnie 806 przyszedł. No tutaj nic nie było widać. To jeszcze z gniazdówka samiczka, no tamta może być trochę problem. Pewnie troszkę później będzie, no. No zobaczymy. Skoczyła samica, kurwa. Jakoś tak dziwnie. No chyba jest. Ale nie, ta to chyba wyskoczyła samica. Podejrzana jakaś. Za szybko lata. Nawet nie było widać, kiedy się zerwała. No jest 7 gołębi chyba jest, no nic teraz się nie pokazuje, a ta chyba wyskoczyła tam z gniazdówki. Ta. No, 6 sztuk jest. No to nawet nie 7. Myślałem, że tam sam z gniazdówki przyszedł, a tutaj przyszedł z łowieństwa. No to muszę mu samiczkę wpuścić, bo jeszcze ma cel zamkniętą. No także tu się sypły. 29, 20, 29, 30, 36, 36, 38, 38 ostatni.
No i więcej nie widać, a już jest 15:17. Ani sztuki więcej. No. Tam około 60, 80, może 100 gołębi jest tutaj u nas w sekcji. Ale to tylko takie domysły, no. Wszystko się okaże, no zobaczymy.
Dokończenie lotu Neuruppin dopiero dzisiaj. Jakoś tak tydzień szybko zleciał. Widać coś, nie widać. No przylot tak na papierze. No tak nie było tak źle. Aczkolwiek no jeszcze brakuje jakoś do 15 przyleciało, na drugi dzień 3 sztuki doleciały. A jeszcze na wieczór jedna doleciała i no i 3 na drugi dzień. Także tak to mniej więcej wygląda.
No pozycja to szóste miejsce tam. Szóste miejsce w sekcji. Szóste miejsce w sekcji, a w oddziale chyba 32. Także tak nie za specjalnie. <laughs> Aczkolwiek no nie jest tam źle. No mniej więcej równo tam. No parę osób miało jakoś tam szybciej. Oczywiście w Pruszkowie były tam szybciej. Praktycznie o tej samej godzinie co u nas. Nawet kolega Daniel tam 9:50, znaczy ten Paweł miał 9:55, 13:55, <laughs> a i w Pruszkowie gdzieś tam też 13:55 też się jeden pojawił. Także no kilkanaście gołębi znów się tam wyrwało. Moje tam były no w setce chyba. Coś tam się pojawiło, aczkolwiek chyba może nawet nie. No tak trudno, bo już dawno patrzyłem, to nie będę ściemniał. No i tak, no już po locie teraz. Następny lot Neuruppin, czy tam Grenze będzie 500. Będzie, nie będzie. W niedzielę mają być burze jakieś tam. Przeniesiony na poniedziałek lot jest. Także no raczej tak będzie ciężko. Co już chyba trzeci rok, czy drugi rok jest lot przełożony na poniedziałek. Aczkolwiek zawsze w miarę tam wychodzi. No. Zobaczymy. No teraz niby na poniedziałek też tak nadają różnie. No wiatr ma się zmienić na zachodni w końcu. Dzisiaj już troszkę inna pogoda.
Wczoraj troszkę były burze. Wczoraj byłem na treningu z tymi gołąbkami, no tak na bliskim, bo już o 12 dopiero wyjechałem, no to no jakoś tam przyleciały też. Ale jeszcze cały czas jest tak, nie mogą dojść do siebie jeszcze. No. Teraz to takie trochę rozregulowania. Pogoda taka kiepska i to wszystko. No. Zobaczymy. No młódeczki dzisiaj zary wyszło, już gdzieś tam po drzewach siedzą. A już ten się nie chce wejść. Aczkolwiek wyłazi, tam jeden siedzi, tam siedzą. No, dzisiaj jakiegoś szaleje się trochę dostały, bo takie trochę zmiana pogody. Co tam jeszcze? No przyleciał też gołąbek roczny z treningu tego tak na początku sezonu. Z tych co tam jeszcze 12 samcy brakuje chyba. Samiczka doleciała też tydzień wcześniej. Jako jedyna zginęła. A samczyków jeszcze brak. No ten się pojawił. Wygląda nieźle. Na cipie nie wiadomo gdzieś weszedł, nie weszedł. W każdym razie zdechlak jakiś tam nie jest. No dzisiaj młodeczki też już się zrywały. Aż za bardzo. Tam jeden taki jaśniutki siedzi stąd. Też kombinowały, no jeden tam gdzieś u sąsiada pod drzewa gdzieś tam. Coś tam się działo, ale chyba się pozlatywały, no. No ten to wyskakuje już. A, cia, no 45, nie. A nie, 25 jakiś. No, też wyskoczył. Bo ich nie chcę wejść, bo otworzyłem drugie wejście. No ale za bardzo szalały, to musiałem ich przymknąć, bo no tak tego. No dobra, no zobaczymy, no. Co to tam będzie, no jakaś tam ogólnie lekka poprawa jest. Z treningu w środę, w czwartek byłem na treningu, wczoraj tak. No w miarę tak tę prędkość tam nie poprawiają za bardzo, no w godzinę czasu tam 55 km. W miarę równo, jedna, znaczy no dwie, no wczoraj było tak trochę nie za bardzo można powiedzieć, no. No też już parówa była, bo dopiero o 9 wypuszczona. Po 9 chyba nawet 9:20 coś tam. 10:28, 26, 10 zaczęły siadać. No tam jedna samiczka się spóźniła, roczna się spóźniła. A pierwszy raz tak była, dawno nie była, no. No i czterolatka przyleciała tak po godzinie. Nawet więcej jak godzinę chyba. No staruszek się opóźnił. Także trzy gołębie tam się spóźniły. Nie wiadomo co o tym sądzić, ale zobaczymy. No. No, samiczkę może wstrzymam.
Pójdzie 14 gołębi czy 15 może. Na ten lot teraz znowuż, no. Bo tam jednego, a dwa samce dam. Jeden zginął. I dwa zostawię, czyli wyrówna się też 15 gołębi pójdzie. No dobra, na tyle. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.